Wiele firm dzisiaj wycofuje się z Polski, ogłasza upadłość, ponieważ ceny energii w Polsce są... No i właśnie w tym momencie nie wiem, czy w ogóle słyszymy, co sami mówimy.
Co to jest?
No bardzo lubię muzykę, chociaż no, warto by było, żeby Sejmu nie zamieniać jednak w salę koncertową.
Uśmiechnięty Sejm.
Cenzura bębnowa. To może przyjdziemy, jak skończy.
Ale jak oni długo będą? Szanowni Państwo, no jestem z Opola, ze stolicy polskiej piosenki, ale zachęcam pana marszałka Szymona Hołownię o przemyślenie, czy rzeczywiście Sejm w czasie prac plenarnych powinien być miejscem na tego typu wydarzenia, choć skądinąd bardzo sympatyczne, ale
Nie, to jeszcze nie koniec. Fajnie gra.
ciężko rozmawiać. Wolałbym, żebyśmy ustawę uchwalali.
No ale fajny happening. No.
Bo to są niepełnosprawni, prawda?
No koniec, brawo!
Brawo, brawo, ale to są podopieczni skąd?
No właśnie.
Skąd?
No, szanowni Państwo, koncert ma trwać pół godziny, więc może tylko zakończymy apelem, żeby podjąć prace ważne dla obywateli.
Zaraz podejdziemy do podopiecznych z Sopotu, bo piękne. Więc do pana dziękujemy serdecznie i zejdziemy i pogratulujemy przepięknego występu.
Tak, bo bardzo ładnie grają. <laughs> Dziękuję bardzo.
Chodź podejdziemy, bo to są podopieczni z...